Cześć, z tej strony Gustaw, a Ty oglądasz praktyczną stronę motoryzacji, a oto bohater tego odcinka, nowa Toyota Corolla Cross. Toyota, decydując się na odświeżenie Corolli Cross, stanęła przed trudnym zadaniem. Z jednej strony nastał już najwyższy czas na to, by ten samochód zyskał nowy wygląd, świeższy wygląd, a z drugiej strony model ten sprzedawał się tak dobrze, że należało nie zmieniać zbyt wiele, by po prostu niczego nie popsuć. Ale zacznijmy od tego, co się nie zmieniło. Cały czas Toyota Corolla Cross jest zbudowana na tej samej płycie podłogowej co Toyota Corolla czy Toyota CHR. Cały czas to nadwozie ma dokładnie takie same wymiary jak w egzemplarzu sprzed liftingu. Natomiast największe zmiany w tym samochodzie widać z przodu. Tutaj mamy m.in. całkowicie nowe reflektory i w mojej opinii ten przód wygląda po prostu lepiej niż w egzemplarzach sprzed liftingu. Dodatkowo ten samochód zyskał nową listwę LEDową i tak jak tutaj w wersji Executive, cały przód może być podświetlany. No cóż, w ten sposób Toyota upodobniła ten samochód do samochodów innych koncernów. Dodatkowo wlot powietrza zyskał taką strukturę przypominającą plaster miodu. Zdecydowanie ten przód samochodu wygląda świeżej, nowocześniej. Toyota od wielu lat to przede wszystkim samochody hybrydowe. Nie inaczej jest w tym wypadku. W związku z liftingiem można by się zastanawiać, czy dużo zmieniło się pod maską i odpowiedź brzmi nie. Cały czas mamy do wyboru same hybrydowe układy napędowe i tak jak przed liftingiem mamy tutaj do wyboru silnik podstawowy 1.8 lub silnik taki jak ten dwulitrowy. Nieważne jaki układ napędowy wybierzemy, cały czas skrzynia biegów to ECVT, cały czas podstawowym napędem jest napęd na oś przednią, a opcjonalny jest napęd AWDI, czyli hybrydowy napęd przedniej osi z dodatkowym silnikiem przy tylnej osi. I ten dodatkowy silnik ma dokładnie taką samą moc jak przed liftingiem. Silnik elektryczny, znajdujący się także z przodu, także ma dokładnie tą samą moc, a ci bardziej spostrzegawczy zauważyli, że samochody te już nie mają w najmocniejszych wersjach, czyli z dwulitrowymi silnikami 197 koni mocy, tylko 180 koni mocy. Przed liftingiem moc systemowa układu hybrydowego z dwulitrowym silnikiem, nieważne czy z napędem na przednie koła, czy napędem AWDI, wynosiła 197 koni. Teraz ta moc systemowa wynosi tylko 180 koni. Ale tutaj bardzo duża ciekawostka. Dwulitrowy silnik w katalogu już nie ma 152 koni, ma tylko 133 konie. No więc należałoby oczekiwać, że osiągi tego samochodu są gorsze. Otóż okazuje się, że nie.
W katalogu różnica między wersją przedliftingową a wersją poliftingową w czasie rozpędzania od 0 do 100 km na godzinę to zaledwie 0,1 sekundy. Co w wypadku hybrydy, której czas rozpędzania do 100 km na godzinę to około 7,5 sekundy, to można powiedzieć, że praktycznie nie zmieniło się nic. Tryb Power, gaz w podłogę. Mamy rok 2025. To jest samochód z roku produkcyjnego 2025 po liftingu, a w Toyocie Corolli Cross cały czas mamy cięgno w podłodze do otwierania klapki wlewu paliwa, jakby to był rok 1990. I jak zmieniło się spalanie w tym samochodzie? Mamy obniżoną moc silnika spalinowego, mamy inną procedurę homologacji, inną normę emisji spalin, ale mam to szczęście, że testowałem Toyota Corolla Cross przedliftingową z dokładnie takim samym silnikiem dwulitrowym, także w wersji Executive, i różnica spalania między tamtym samochodem a tym jest praktycznie niezauważalna. W mieście ten samochód pali między 4,5 do 5,5 litra na 100 km, zależnie od warunków. Przy stałej prędkości 90 km na godzinę jest to około 5 litrów, przy prędkości 120 km na godzinę około 6,5 litra, a przy prędkości 140 km na godzinę około 8 litrów na 100 km. A jeżeli Was interesuje mój test przedliftingowej Toyoty Corolli Cross, zapraszam Was do wyskakującej karty. Kolejnym elementem, który nie zmienił się po liftingu, jest wygląd tej komory. Tutaj bardzo dobitnie widać, że samochód ten został oparty o płytę podłogową mniejszych samochodów. Dlatego mamy na przykład tego typu przedłużenia, żeby podnieść tą linię maski, żeby te lampy się tutaj zmieściły. I samo miejsce, gdzie opiera się pokrywa maski, jest w ten zabawny sposób uniesione. No i kolejna rzecz, która się kompletnie nie zmieniła, tak. To jest przedni błotnik i on jest praktycznie niczym tutaj nie wyłożony. Teoretycznie maska posiada takie niewielkie wygłuszenie, ale w znakomitej większości to jest pusta blacha. No i kolejny element. Nie ma tutaj żadnych siłowników. No, a ta maska, tutaj mam przy sobie, przy szyi mikrofon, słychać, że jest puściutka. No cóż, jeśli chodzi o Toyotę, to jest to pewnego rodzaju tradycja. Pora zatem zajrzeć do środka. Drzwi otwierają się szeroko, zachodzą także na progi, więc nogawek sobie nie pobrudzimy. A w środku Cały czas jest sporo miejsca i siadając tutaj od razu wiem, że siedzę w Toyocie. Dlaczego? Po pierwsze, aktualnie siedzę na całkowicie obniżonym siedzisku fotela, a ta kierownica jest maksymalnie uniesiona. Jeśli chodzi o moje preferencje, wolałbym usiąść trochę niżej, a kierownicę mieć trochę wyżej. I jest to charakterystyczne dla wielu modeli Toyoty. Aktualnie siedzę na całkowicie odsuniętym fotelu, prawie chowam się za słupkiem B. No i żeby chwycić za kierownicę, muszę praktycznie wyprostować ręce, a żeby wcisnąć hamulec, muszę wyprostować nogę. A to najbliżej kierownicy, jak tylko mogłem się przysunąć. Siedzisko ustawione najniżej, jak to możliwe, i siedzisko ustawione najwyżej, jak to tylko możliwe. Sama kierownica regulowana jest w dwóch płaszczyznach w sporym zakresie. Ja dziś testuję najbogatszą wersję wyposażenia Executive. Na wyposażeniu jest elektrycznie regulowany fotel kierowcy wraz z elektryczną regulacją odcinka lędźwiowego, a sam fotel pokryty jest częściowo syntetyczną, a częściowo naturalną skórą. Zdecydowanie nastawiony na komfort. Ja na podróżowanie w nim nie mogę narzekać. Gdy znalazłem wygodną pozycję za kierownicą, a siedzę na całkowicie obniżonym siedzisku fotela i mam 185 cm wzrostu, nad głową mam jeszcze całkiem sporo wolnej przestrzeni. Całkowicie uniesiona kierownica nie zawadza mi nigdzie o nogi. Mam do swojej dyspozycji wygodną podpórkę pod lewą stopę, a same pedały umieszczone są wystarczająco szeroko. Jakie jest moje pierwsze wrażenie zza kierownicy? Zdecydowanie lifting, który został tutaj przeprowadzony, jest w stylu Toyoty. Żadnych rewolucji, żadnych krzykliwych materiałów, delikatne, niewielkie zmiany. Kierownica cały czas podgrzewana, obszyta skórą, wielofunkcyjna. No i tutaj nic nowego. Sterowanie tempomatem, komputerem pokładowym, systemem multimedialnym z kierownicy, manetka od automatycznych świateł, manetka od automatycznych wycieraczek. W tym miejscu mamy przyciski od elektrycznych szyb oraz elektrycznych lusterek, a także przyciski od zamka centralnego. Przy lewym kolanie kierowcy garść przycisków i powiem szczerze, one są bardzo niewygodnie umieszczone. Podgrzewanie kierownicy, automatyczne przełączanie świateł mijania nadrogowych i tam daleko na samym dole otwieranie elektrycznej klapy bagażnika. Cały czas nie mogę pojąć, czemu to musi być tak nisko. Zobaczcie, zamknę drzwi, siedzę sobie normalnie, lewa noga na podpórce i te przyciski są tam gdzieś daleko niewygodnie. One powinny być tu na przykład. To byłoby dużo wygodniejsze. A tak to zobaczcie. Żeby w ogóle Wam je pokazać, muszę zabrać kolano, otworzyć drzwi, żeby zmieściła się kamera i tam daleko na samym końcu jest przycisk do otwierania bagażnika. Już pomijam fakt, że cięgno od otwierania maski jest jeszcze dalej, praktycznie na wysokości stopy. No ale to się często nie używa. Natomiast te przyciski zdecydowanie powinny być gdzieś indziej. Jeśli chodzi o cyfrowe zegary, To, co jest przed kierowcą, jest dokładnie takie same jak przed liftingiem. I tutaj dokładnie tak samo jak przed liftingiem mamy możliwość personalizowania trzech kolumn. Te zegary są zdecydowanie czytelne. Tutaj nie zmieniło się nic. Tak samo jeżeli mówimy o systemie multimedialnym, tutaj żadnych dramatycznych zmian nie ma. Cały ten system jest prosty, łatwy w obsłudze. Ekran na szczęście nie skrzypi. Myślę, że wszyscy bardzo szybko połapią się w tym, jak ten ekran działa. Natomiast to, co mi się chyba najbardziej podoba, to fakt, że mamy tutaj bardzo dobrej jakości kamerę cofania. Mamy tutaj także czujniki parkowania, także manewrowanie tym samochodem nie powinno dla nikogo być problematyczne. I to, co jest bardzo w stylu Toyoty, mamy przyciski od podgłaśniania oraz ściszania radia. W tym miejscu mamy bardzo klasyczny i bardzo czytelny, prosty w obsłudze panel od dwustrefowej automatycznej klimatyzacji, pokrętła od temperatury obu stref, wspólny wybór kierunku nawiewu, wspólna moc tego nawiewu, predefiniowane dwa tryby Fast Eco, podgrzewanie tylnej szyby oraz lusterek, tryb osuszania przedniej szyby, wyłączenie nawiewu, włączenie i wyłączenie klimatyzacji. I tak naprawdę największe zmiany, jakie możemy zobaczyć w tym wnętrzu, są tutaj. Ten panel został całkowicie przeprojektowany. No i cóż, mam co do niego bardzo mieszane uczucia. Z jednej strony mamy tutaj bardzo wygodne miejsce na ładowanie telefonu. To zdecydowanie na plus. Z drugiej strony mamy tutaj garść przydatnych przycisków i powiem szczerze, dziwi mnie, czemu jest ich tutaj tak mało, bo przecież te przyciski, na które narzekałem przy lewym kolanie kierowcy, także mogłyby się gdzieś tutaj zmieścić. Wyłączanie kontroli trakcji, tryb czysto elektryczny, ale na nim przejdziemy raptem kilka kilometrów, wybór trybu jazdy, sportowy, normalny, eko, wywołanie systemu kamer 360 stopni oraz asystent parkowania. Poniżej mamy wybierak od automatycznej przekładni o bardzo klasycznym ustawieniu. Park, Reverse, Neutral, Drive i B, czyli hamowanie silnikiem. I cały czas brakuje mi tutaj możliwości regulacji rekuperacji. No i przyciski od Auto Hold oraz elektrycznego hamulca postojowego. No i niestety przejdźmy teraz do minusów, bo one tutaj są. Po pierwsze, gigantyczna, palcująca się i łatwo rysująca się połać Piano Black. Ten panel jest także podświetlany, ale to, co mi się nie podoba, zobaczcie, jedziecie sobie w jakąś dłuższą trasę, opieracie sobie tutaj nogę, a tu jest po prostu twardy plastik.
Nie jest to przyjemne. No i to, na co wiele osób zwraca uwagę, ale mi to bardzo nie przeszkadza, natomiast jest to typowa rzecz dla Toyoty. Zobaczcie, przyciski od podgrzewania foteli. Mój znajomy zwrócił uwagę, że to wygląda tak, jakby to była Toyota Carina, a nie samochód z 2025 roku. Coś w tym jest. Przejdźmy zatem do materiałów. No cóż, tutaj nie ma żadnych zaskoczeń. To jest Toyota. Stonowane kolory, na górze miękkie tworzywo, tutaj twardy plastik, tutaj sztuczna skóra, a pod spodem miękka gąbka, twardy plastik, twardy plastik, twardy plastik. Tutaj twardy plastik, twardy plastik, daszek nie rusza się, podoba mi się to. Ekran dobrze się trzyma. Na górze twardy plastik, no i tutaj miękki materiał. Natomiast na to muszę ponarzekać. Ten nowy poliftingowy tunel centralny, a to jest samochód o bardzo niewielkim przebiegu. Zobaczcie. Podejrzewam, że za kilka lat to naprawdę będzie się mocno ruszać. Tego pochwalić nie mogę. Pora zatem na schowki i schoweczki. W drzwiach mamy duże wnęki i tutaj, jak widać, bezproblemowo mieści się nasz kubeczek, ale tak naprawdę nasz kubeczek można włożyć tutaj, a tu zmieści się nawet 1,5-litrowa butelka wody. Centralnie mamy ładowarkę bezprzewodową do telefonu i tutaj także jakieś drobiazgi będziemy mogli przewozić. A pomiędzy fotelami są dwa uchwyty na kubki. No i tutaj mocno ambiwalentne uczucia. Z jednej strony nasz kubeczek, jak widać, bezproblemowo się tutaj mieści. Nie będzie on przeszkadzał, gdy będziemy sięgać do tej dźwigni zmiany biegów, ale tutaj ten kubeczek jest za mały, a ta wnęka nie jest niczym wyłożona, nie ma także żadnych ograniczników. To będzie tutaj podskakiwać. Tak samo w tym miejscu na pewno coś nam się z tego kubeczka wychlapie, ale mogę pochwalić to, że to jest litrowa butelka na wodę i ona też się tutaj mieści. Przejdźmy zatem do podłokietnika, który jest miękki i to, co mi się podoba, chociaż w jednej płaszczyźnie jest regulowany, więc wygodnie podczas prowadzenia można tutaj oprzeć łokieć, a pod spodem mamy całkiem sporą wnękę. Czy tutaj zmieści się nasz kubeczek? No cóż, niewiele brakuje, a w środku dla miłośników klasyki mamy gniazdo 12-woltowe. Przed pasażerem spory schowek, Dużo rzeczy się tutaj zmieści, natomiast nie jest on niczym wyłożony. Co tu dużo mówić, wygodny fotel, łatwa, intuicyjna obsługa, przeciętne materiały, żadnych ekstrawaganckich elementów we wnętrzu. Typowa Toyota. Pora zatem sprawdzić, jak siedzi się na fotelu pasażera. Tutaj niestety muszę ponarzekać. Nie chodzi o ilość miejsca sensu stricte. Zobaczcie, nad głową mam jeszcze całkiem sporo wolnej przestrzeni. O ile na kolana tej przestrzeni mam całkiem sporo, oba przednie fotele cofnięte są tak samo, to zabawnie zaczyna się w momencie, kiedy spojrzymy na dół. Owszem, miejsca na stopy jest mnóstwo. Tyle, że po pierwsze, cały czas zahaczam o tą gaśnicę nogami. Po drugie, gdy otwieram ten schowek, to nogi muszę mieć na tej gaśnicy, żeby móc go otworzyć tak, żeby nie uderzać sobie o piszczele. No cóż, to nie zostało dobrze pomyślane. Ale to, czego kompletnie nie rozumiem, to fakt, że to jest najbogatsza wersja wyposażenia, to nie jest tani samochód i mamy tutaj manualną regulację fotela pasażera i tak, dobrze widzicie, nie ma tutaj żadnej regulacji wysokości siedziska. Mówiąc krótko, z przodu na fotelu pasażera nie siedzi mi się dobrze. Pora zatem sprawdzić, jak siedzi się z tyłu. Drzwi otwierają się szeroko, raczej nikt nie powinien mieć problemu z wsiadaniem. A ile jest miejsca w środku? Powiedziałbym, że akurat. Nad głową mam jeszcze całkiem sporo wolnej przestrzeni. Kolanami prawie dotykam do tego fotela przede mną. Na szczęście on jest miękko wyściełany, a miejsca na stopy jest dużo. Jeśli chodzi o udogodnienia, mamy tutaj w drzwiach uchwyty na kubki, ale one nie mają żadnych ograniczników. W oparciu fotela kierowcy nie ma żadnych gazetowników. Gazetownik znajduje się tylko w oparciu fotela pasażera. Dodatkowo mamy do swojej dyspozycji dwa nawiewy na tył oraz dwa złącza USB. Zewnętrzne siedziska tej kanapy wyposażone są w złącza Isofix, a centralnie mamy do swojej dyspozycji miękki podłokietnik z dwoma miejscami na napoje. Niestety te miejsca także nie posiadają żadnych ograniczników. Istnieje spore ryzyko, że coś nam się stąd wyleje. Nieduży SUV albo crossover, w którym bezproblemowo mieszczę się sam za sobą, mogę wygodnie usiąść, a mam 185 cm wzrostu i nie jestem szczupły, to zdecydowanie świadczy o tym, że tą kabinę zaprojektowano po prostu dobrze. Pora zatem sprawdzić, jak ma się sprawa z bagażnikiem. Niezależnie o jakiej wersji silnikowej mówimy, katalogowo ten bagażnik ma cały czas taką samą pojemność jak przed liftingiem. No i niestety tutaj także muszę od razu ponarzekać. Cały czas ta klapa dla osoby o moim wzroście otwiera się po prostu za nisko i bardzo łatwo uszkodzić sobie głowę, na przykład o ten zamek. Zaglądamy zatem do środka. Roleta A pod spodem bardzo regularne kształty. Mamy do swojej dyspozycji po jednym haczyku z maksymalnym obciążeniem 2 kg na stronę, lampkę tylko po lewej stronie. Tutaj taką niewielką wnękę, tutaj mamy taką akcesoryjną wanienkę, a pod podłogą bagażnika znajduje się taki duży wkład na zestaw naprawczy. Natomiast ten wkład bezproblemowo można stąd wyjąć. W tym miejscu jest taki element, który należy wykręcić i gdy go wykręcimy, wyjmiemy ten styropianowy wkład i tutaj może znajdować się pełnowymiarowe koło zapasowe. A wymiary tej podstawowej przestrzeni ładunkowej to 83 cm na głębokość, 103 cm na szerokość i 48 cm do rolety. Oparcie kanapy jest dzielone w proporcji 1/3 do 2/3. Oczywiście składane. Niestety po złożeniu powstaje tutaj zauważalny próg, a za kierowcą mierzącym 185 cm wzrostu najdłuższe przedmioty, jakie uda nam się przewieźć, będą mierzyły około 165 cm. Pora zatem odpowiedzieć sobie na bardzo ważne pytanie: jak ten samochód jeździ? Naciskam na hamulec, naciskam przycisk. Samochód uruchamia się bezszelestnie, gdyż zawsze, gdy istnieje taka możliwość, jazdę rozpoczynamy w trybie elektrycznym. Uruchomił się silnik spalinowy. No niestety, nie jest on zbyt cichy, gdy ładuje baterię. Natomiast mogę pochwalić czujniki parkowania z przodu i z tyłu oraz kamerę cofania. Tutaj nie mam żadnych zastrzeżeń. Jakość obrazu z kamery bardzo dobra. Już po przejechaniu kilku metrów można mieć pewność, że poruszamy się hybrydowym samochodem od Toyoty. Tylko gdy, tak jak teraz, silnik jest zimny, słyszymy przełączanie się, włączanie i wyłączanie tego silnika spalinowego, natomiast przełączanie pomiędzy trybem elektrycznym a trybem spalinowym jest praktycznie niezauważalne, gdyby nie ikonka przed nami oraz ten dźwięk zimnego silnika. Natomiast gdy tylko silnik się rozgrzeje, bardzo ciężko zauważyć ten moment. A gdy jesteśmy już przy poruszaniu się w mieście, to zdecydowanie muszę pochwalić fakt, że powierzchnia szklana w tym samochodzie jest dosyć duża, słupki A nie są zbyt szerokie, dodatkowo lusterka przytwierdzone są do drzwi, więc widoczność po przekątnej także jest niezła. Warto zwrócić także uwagę na fakt, że to nie jest duży samochód, więc w mieście jest on po prostu poręczny. Z racji tego, że w mieście system faworyzuje jazdę na silniku elektrycznym, to myślę, że nikomu nie zabraknie ani mocy, ani momentu, gdyż prawie zawsze, gdy naciskamy pedał gazu przy niskich prędkościach, cały moment obrotowy oraz moc silnika elektrycznego jest natychmiast dostępna. Zatem do prędkości 50 km na godzinę ten samochód jest naprawdę żwawy. Największy próg zwalniający w okolicy 20 km na godzinę.
Jest całkiem nieźle, zdecydowanie to zawieszenie nastawione jest na komfort. Pora na poważny test zawieszenia. Nierówno ułożone betonowe płyty 20 km na godzinę. No to z całą pewnością nie jest dobrze wyciszony samochód. Ale jest miękko, bujamy się. Zawieszenie nie jest bardzo sztywne. Kręgosłup raczej nie ucierpi. No tak, nie ma ograniczników, przez co podskakuje nasz kubeczek. Równy asfalt i znów nierówno ułożone betonowe płyty. Miękko, dosyć głośno. Samochód ten nie boi się dziur, nierówności innych miejskich wyzwań. Natomiast cicho tutaj nie jest, ale na szczęście nic w środku nie poskrzypuje. 60 km na godzinę, jazda miejska. Komfortowo i cicho. A jak ten samochód zachowuje się w zakrętach? No, jest tu miękko, zdecydowanie, ale cały czas ten samochód prowadzi się precyzyjnie. Oczywiście nikt chyba od hybrydy Toyoty nie oczekuje sportowego prowadzenia, ale cieszy fakt, że tutaj nie trzeba bardzo powoli wjeżdżać we wszystkie możliwe zakręty. Jeśli chodzi o jazdę miejską, naprawdę ciężko się tutaj do czegoś przyczepić. Pora zatem sprawdzić, jak ten samochód radzi sobie poza miastem. Wyjeżdżamy na trasę, gaz w podłogę. Jeśli podoba Ci się to, co robię, zasubskrybuj ten kanał, zostaw łapkę w górę oraz napisz komentarz. 90 km na godzinę. Już przy tej prędkości można zauważyć to, co niestety nie zmieniło się po liftingu. Cały czas ten samochód nie jest dobrze wyciszony. No i zdecydowanie nie jest to konstrukcja stworzona do pokonywania długich tras. Natomiast cały czas, to co zawsze będę mógł chwalić w tych układach napędowych, przy tej prędkości w ogóle nie słychać silnika. Sama podróż, jeżeli tylko pominiemy to, że jest tutaj głośno, jest całkiem wygodna. 120 km na godzinę. Uznaję tą prędkość za prędkość graniczną do komfortowego poruszania się tym samochodem. Wprawdzie układu napędowego w ogóle nie słychać, natomiast już po prostu mocno zauważalny jest szum powietrza opływającego karoserię, a dodatkowo nadkola tego samochodu nie są zbyt dobrze wyciszone.
Jazda w tym samochodzie z prędkością powyżej 120 km na godzinę jest już po prostu niewygodna. Cieszy natomiast fakt, że nawet przy prędkości powyżej 120 km na godzinę nie słychać w ogóle układu napędowego. Zanim przejdę do podsumowania, należy porozmawiać o cenach. Toyota Corolla Cross to wydatek minimum 141 300 zł i mówimy tutaj o samochodzie z układem hybrydowym, z silnikiem spalinowym 1.8 o mocy tego układu 140 koni. Samochód taki jak ten, czyli o napędzie hybrydowym z benzynowym silnikiem 2.0 i napędem na przednią oś w wersji wyposażenia Exclusive, to wydatek minimum 176 tysięcy złotych, a jeżeli zażyczymy sobie wersję AWDI i wyposażenie Exclusive, będzie to wydatek minimum 186 tysięcy złotych. I, co się nieczęsto zdarza, ceny Toyoty Corolli Cross po faceliftingu są niższe niż przed faceliftingiem i gdy spojrzałem w cennik, który zapisałem sobie mniej więcej pół roku temu Toyoty Corolli Cross przedliftingowej, to najtańszy samochód był mniej więcej 4000 zł droższy, a najdroższy samochód był mniej więcej 8-9 tysięcy droższy. Zatem to rzadki przypadek sytuacji, w której samochód po liftingu jest tańszy niż przed. Nadeszła pora na podsumowanie. Toyota Corolla Cross po liftingu to samochód, którego lifting przeszedł bardzo w stylu Toyoty. Po pierwsze, chciano nie zmienić zbyt dużo, żeby nie stracić stałych klientów. Z drugiej strony coś należało zmienić i te pewne drobne rzeczy zostały zmienione, ale wszystko jest w duchu Toyoty. Żadnych rewolucji, niezbyt szybka ewolucja. No cóż, cały czas ten samochód posiada wszystkie typowe dla Toyoty wady i zalety, ale z drugiej strony, skoro sprzedaż była bardzo dobra tego modelu, to tak naprawdę czy jakiekolwiek dramatyczne zmiany były potrzebne? Z tej strony Gustaw, a Ty oglądałeś praktyczną stronę motoryzacji. Cześć!